Przypomnijmy sobie o tym, co mówiliśmy o uczuciach. Uczucia mają wpisany pewien kod. Rozszyfrowują, ale nie tego, do którego uczucie żywię, tylko o mnie. Dużo mogą mi moje uczucia powiedzieć. Ma się to na przykład do uczuć negatywnych. Kogoś nie znoszę, kogoś nienawidzę, kogoś nie lubię. Czasami jednak jest tak, że uczucie jedno, a prawda o tym człowieku drugie. Może okazać się, że mu zazdroszczę, że czuję zawiść, mam jakieś kompleksy i dlatego moje uczucia są negatywne wobec owego delikwenta. Uczucia jednak nie mówią o tym człowieku, tylko mówią o mnie, kim ja jestem. Uczucia nie mają charakteru poznawczego, co bardzo akcentuje w swojej książce Karol Wojtyła, w książce Miłość i Odpowiedzialność. Powtórzę, uczucia nie mają ochoty poznawać, tylko są nastawione na doznawanie. Jeżeli powiedzieliśmy przed momentem, że uczucia mówią mi najwięcej o mnie, a nie o człowieku, do którego żywię uczucia, to podobna rzecz ma się z zakochaniem. Miłość uczuciowa jako dar od Stwórcy mówi mi o mnie, który te uczucia mam, a nie o człowieku, do którego te uczucia żywię. Święty papież mówi: uczuciowość jest subiektywna i karmi się nawet do przesady przede wszystkim wartościami, które mamy w sobie, do których lgniemy i świadomie, i podświadomie. Czyli jeszcze raz zbieramy te wszystkie fakty, które sobie do tej pory powiedzieliśmy. Uczucia, jakie żywię do innej osoby, mówią mi o mnie, a nie o tym człowieku. Niezależnie jakie to są uczucia. Czy nienawiści, czy są to uczucia pozytywne, choćby w tym ekstremalnym uczuciu zakochania czy zauroczenia. Miłość uczuciowa ma jednak to do siebie, że ja rozpatruję dobro, które mam zasadzone w swojej duszy, w swoim sercu i chciałbym je dostrzec w człowieku, w którym jestem zakochany. Czyli miłość uczuciowa odkrywa dobro, jakie w sobie mam, a nie dobro, jakim jest drugi człowiek. Uściślę to jeszcze bardziej. Miłość uczuciowa podpowiada mi, czego ja chcę doznawać, także w relacji z drugim człowiekiem. Bywają przecież tacy zakochani, którzy, i wrócę do mojej wcześniejszej katechezy, w której mówiłem o prawdzie, o uczuciach i prawdzie o osobie, bywają tacy zakochani, którzy żyją jedynie prawdą o własnym uczuciu, Nie znając w ogóle człowieka, w którym są zakochani. I może się okazać, że osoba, w której jestem zauroczony, jest zupełnie kimś innym. Ponieważ uczucia mogą w tym momencie zafałszować mi rzeczywisty obraz owego drugiego człowieka. I mówi dalej Ojciec Święty Jan Paweł II. Dochodzi wówczas do rozczarowania. Z biegiem czasu uczucie na przykład mężczyzny może się okazać jakby tylko zasłoną dla pożądania, czy nawet wręcz dla wyraźnej woli użycia kobiety, w której się mężczyzna zakochuje. Wartości przypisywane osobie ukochanej mogą okazać się fikcją, rozczarowanie. Miłość uczuciowa później nie tylko wygasa, ale wręcz przeobraża się w inne uczucie – nienawiść. Czy jest z tego wyjście? Jak tego uniknąć? Oczywiście, że jest, bo wielu ludziom na szczęście się to udało. Powiem na marginesie, tym osobom, które w tej kwestii słuchały Pana Boga, które własnego uczucia nie nazywały miłością, które, pójdę jeszcze dalej, które seksualności, seksu nie nazywały miłością. I tutaj też muszę kolejny margines ważny uczynić, o czym mówi Ojciec Święty Karol Wojtyła. Powiedziałem przed chwilą, że w wielu przypadkach za uczuciem mężczyzny do kobiety, za tym sympatycznym, słodkim uśmiechem, za tą niewiarygodnie cudowną postawą wobec ukochanej, czasami kryje się zmysłowość i żądza. Dlatego wiele razy mówię dziewczynom, zobaczcie, jak wasz ukochany zachowuje się na przykład do innych swoich bliskich, przyjaciół, jak się do nich odzywa, jaki ma temperament, czy tylko czuły jest dla ciebie, a dla pozostałych, no jaki jest? Choćby dla swoich przyjaciół. Czy potrafił ich uszanować, czy zerwał z nimi kontakty i tak dalej, i tak dalej. Bo może się okazać, że za uczuciami człowieka kryje się jakaś, no właśnie za tą zasłoną dymną kryje się jakieś nieuporządkowanie. Moje uczucie dla ciebie jest sympatyczne, bo włącza się we mnie zmysłowość, a zmysłowość jest zła, mówi papież Wojtyła. Zmysłowość to jest chęć wykorzystania drugiej osoby dla aspektu pożądania. To znaczy widzę w twoim ciele dobro dla siebie.
W tym momencie nie mówimy o fikcyjnym uczuciu. To jest realne uczucie widzenia dobra w płciowości osoby, w której się zakochuję. Ja je pragnę. Ja mam w sobie włączoną żądzę, by zdobyć ciebie, twoją cielesność. Może za uczuciem czułości iść taka propaganda demona. Każdy zatem musi się mocno zastanowić nad tym, jakie nosi w sobie uczucia. Uczuć nie oceniamy, one mają wpisany pewien kod, rozszyfrowują nas doskonale. Stąd powtórzę jeszcze raz, że niektórym wygodnie nie rozszyfrowywać własnych uczuć, albo w uczuciach widzieć nadętość bliźniego, a nie własną, bo gdy dotrze się do prawdy i o sobie, i o osobie, do której to uczucie żywię, może okazać się, że muszę wykonać olbrzymi wysiłek, olbrzymią robotę. A czy tego chcę? Uczucie pozostawione samo sobie staje się konsumpcyjne. To znaczy drugiego człowieka chcę wykorzystać dla własnej konsumpcji. Chcę używać drugą osobę. A miłość, do której ma mnie pchać uczucie, także to pozytywne, pragnie dobra drugiego człowieka. I to w podwójnym znaczeniu. Ja chcę dobra tego człowieka, to znaczy moja miłość uczuciowa nie ma mi zasłaniać, jakie dobro za tym człowiekiem stoi, jak jest ukryte. Ta osoba ma takie wpisane dobro w sobie, którego ja nie mam. Może mnie ten człowiek zaskoczyć swoimi talentami, chęcią rozwoju, także zmiany, kiedy ja będę tego człowieka kochał. Dobro tego człowieka chcę dla siebie, ale to dobro nie jest ukryte w zmysłowości, w żądzy. W małżeństwie pojawi się aspekt uroku seksualnego. I to dobro uzyskam ze względu na to, że ten człowiek jest dobrem noszącym aspekt seksualny, także dla mnie jako przyszłego męża czy żony. Natomiast chcę dobra tego człowieka, do którego żywię uczucie, także w tym drugim znaczeniu. Ja chcę dobra jego. Moja relacja z tym człowiekiem ma wpływać dobrze na tę osobę. Uczucia. Jak widać, Mają wiele nam pokazać o nas, o naszych ukrytych intencjach, o naszym podświadomym kroczeniu w naszym ziemskim życiu i często uczucia spychane, niechciane, te, do których się nie chcemy przyznać, czy nie potrafimy, są cichymi scenarzystami i reżyserami naszego życia. Róbmy wszystko, by tym scenarzystą, reżyserem był Bóg, który jest miłością.